Teraz. Przyjechaliśmy do lasu wywieźć. Przez tu kituso.
Dawaj dupy dziwko. A co kurwa?
Twarzy nie będę pokazywał, twarzy nie będę pokazywał.
Kurwa, kurwa, gdzie mam ogień? Gdzie mam ogień?
Odpal sobie od baka.
Kurwa nie mam.
A nie masz tej zapalniczki?
Nie mam.
Czekaj, bo ci grzywki trochę złapał. Uważaj, policja!
Jebane dziury.
No pij, no pij, żeż no! Poleję ci, poleję ci. Myślę, tu nie ma co kamerować, żadnej laski.
Jest chyba pierdolony dziury.
Uważaj! Uważaj! Nie!